Poseł Włodzimierz Kula zaproponował, by dzień Wielkiego Piątku został dniem ustawowo wolnym od pracy. Nie jest pierwszym, który składa tego typu propozycje. Na początku ubiegłego roku z podobną inicjatywą wystąpiła Małgorzata Kidawa-Błońska. Zwróciła się ona z prośbą do Ministerstwa Pracy o opinię w tej sprawie i otrzymała odpowiedź druzgocącą jej całą ideę. Ministerstwo napisało w swojej opinii, że Polska jest zbyt biednym krajem, by pozwolić sobie na taką ekstrawagancję, jaką jest dodatkowy dzień wolny od pracy. Według szacunków Konfederacji Lewiatan rezygnacja pracy przez jeden dzień to koszt trzech miliardów złotych. Gigantyczna suma. Pamiętamy przecież, jak kilka miesięcy temu Donald Tusk nerwowo szukał siedemnastu miliardów złotych w budżecie, a przecież to niewiele więcej niż pięć dni pracy. Obecnie Polacy, nie licząc wolnych sobót i niedziel, mają aż trzydzieści sześć dni wolnych od pracy, na co składa się dwadzieścia sześć dni urlopu oraz dziesięć dni wolnych typu Boże Narodzenie czy Wielkanoc. Dołożenie kolejnego byłoby eskalowaniem tej liczby, a przecież kraje będące na tym, na podobnym etapie rozwoju jak Czechy, Słowacja, Węgry mają ich mniej. Czechy nawet o pięć dni mniej. Ale tak naprawdę sprowadzanie problemu Wielkiego Piątku tylko i wyłącznie do kwestii finansowych byłoby zbytnim trywializowaniem tego problemu. Pamiętajmy, że Wielki Piątek to jedno z najważniejszych świąt w Kościele katolickim, a przecież Polacy mienią się jako naród katolicki, wręcz przedmurze chrześcijaństwa w coraz bardziej laicyzującej się w Europie. Przecież to my najgłośniej walczyliśmy o to, by w preambule Traktatu Konstytucyjnego Unii Europejskiej znalazł się zapis o chrześcijańskich korzeniach Europy. Dlatego musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy naprawdę uważamy się za kraj katolicki, czy naprawdę chcemy się przyznawać do tego, że jesteśmy państwem, które chrześcijaństwo uważa za fundament swego istnienia? Jeżeli uważamy tak, to Wielki Piątek powinien być dniem wolnym bezwzględnie, ponieważ jest to jeden z najważniejszych dni w roku dla wszystkich wyznawców Jezusa Chrystusa. Ale tylko i wyłącznie w takiej sytuacji. Mamy bowiem równolegle propozycję prezydenta Łodzi Jerzego Kropiwnickiego, który walczy o to, by dniem wolnym od pracy było Święto Trzech Króli. To święto tak naprawdę nie ma żadnego uzasadnienia teologicznego, nie ma powodu, dla którego ono powinno być dniem wolnym. Trudno oprzeć się wrażeniu, że Kropiwnicki próbuje w ten sposób zbić sobie kapitał polityczny. Jeżeli Włodzimierz Kula myśli w ten sam sposób, to nadużywa naszego zaufania. Jeżeli myśli inaczej, ma zdecydowanie rację.